Witajcie kochani. Chciałbym się dzisiaj z wami podzielić kilkoma wskazówkami tuż przed rozpoczęciem sezonu uprawowego. Pokażę wam, co robię z nasionami, zanim jeszcze je wysieję, tak aby były nie tylko silne i zdrowe, ale również odporne na różnego typu patogeny. Warto wspomnieć również w tym miejscu, że rośliny odwdzięczają mi się za to każdego roku obfitym plonem. Niezależnie od tego, czy wysiewam paprykę, pomidory, ogórki czy marchewkę. Wszystkie moje nasiona przechodzą przez tą samą procedurę. Jest ona banalnie prosta i ogranicza się wyłącznie do dwóch elementów. Jak zapewne wiecie, jestem za tym, aby uprawiać warzywa w sposób ekologiczny i chociaż nie zawsze się to udaje, to staram się, aby tak właśnie było. Nasiona zanim trafią do doniczek, będą moczone. Dlaczego? Moczenie nasion przed wysiewem to jeden z kluczowych zabiegów, który może znacząco wpłynąć na jakość upraw. Jednakże nie będą one moczone wyłącznie w wodzie i nie będą moczone przez kilkadziesiąt godzin. Wystarczy zaledwie jedna godzina w odpowiednim naparze. Podczas tego procesu zachodzi kilka istotnych zmian biologicznych. Przyspieszenie kiełkowania. Nasiona szybciej absorbują wodę i rozpoczynają procesy metaboliczne potrzebne do wykiełkowania. Usunięcie patogenów. Wiele nasion zawiera na powierzchni bakterie, grzyby i wirusy, które mogą prowadzić do chorób siewek. Stymulacja odporności roślin. Naturalne związki obecne w roślinach leczniczych mogą zwiększać odporność roślin na choroby i stres środowiskowy. Brzmi dziwnie? Nic bardziej mylnego. Moczenie nasion w naparze z rumianku i czosnku to naturalna metoda na zdrowe i obficie plonujące rośliny. Wielu ogrodników i rolników stosuje naturalne metody poprawiające zdrowotność roślin i zwiększające ich odporność na choroby. Jednym z takich sprawdzonych sposobów jest moczenie nasion w naparze z rumianku i czosnku przed wysiewem. Jest to praktyka oparta na naukowych badaniach oraz doświadczeniach praktyków uprawy roślin. Dzięki temu zabiegowi nasiona zyskują lepszą zdolność kiełkowania, a młode siewki są silniejsze i bardziej odporne na patogeny. Rumianek jest znany ze swoich właściwości antyseptycznych, przeciwgrzybiczych i przeciwbakteryjnych. Główne składniki aktywne rumianku, takie jak bisabolol, flawonoidy i kumaryny, mają działanie ochronne i regenerujące. Użyję zwykłej herbaty rumiankowej. Jeżeli masz susz, oczywiście możesz go użyć do przygotowania naparu. Czosnek zawiera alicynę, organiczny związek siarki o silnym działaniu przeciwbakteryjnym, przeciwwirusowym i przeciwgrzybiczym. Zalewam rumianek wrzątkiem tak, aby się zaparzył, następnie po delikatnym ostudzeniu dodaję do niego kilka ząbków czosnku. Gdy całość przestygnie, wówczas rozlewam na odpowiednią ilość pojemników i dodaję nasiona. Moczę je przez godzinę. Kolejnym krokiem jest przeniesienie nasion do doniczek, w których bezpośrednio będą już sobie kiełkować. Zajmie im to kilka dni. Dzięki temu procesowi, dzięki tej wyjątkowej miksturze, moje rośliny będą już na starcie odporniejsze i odwdzięczą mi się dobrym plonem. Zachęcam serdecznie do przetestowania tej metody wszystkich oglądających ten film. Przy okazji napiszcie, skąd jesteście i jeżeli chociaż trochę udało mi się przykuć waszą uwagę, zostawcie proszę lajka lub serduszko pod filmem. Z całego serca pięknie dziękuję i ogromnie was pozdrawiam. Udanego sezonu, przyjaciele.